W tym filmie pokażę Ci, jak poradzić sobie z okręgiem opisanym na trójkącie, mając jedynie kilka podstawowych informacji o tym trójkącie. Na początku rozplanujmy sobie, co w ogóle musimy zrobić, do czego musimy dojść. Zadanie polega na obliczeniu długości promienia okręgu opisanego na trójkącie, gdzie wiemy, że jeden bok jest równy osiem centymetrów, drugi bok jest równy dwanaście centymetrów i kąt między nimi ma miarę sto dwadzieścia stopni. Zaczynając od końca, potrzebujemy długość promienia okręgu opisanego, czyli oznaczymy sobie to jako duże R. Żeby wyliczyć promień okręgu opisanego, wcześniej potrzebujemy skorzystać na przykład z twierdzenia sinusów, ponieważ w tym wzorze będziemy w stanie obliczyć na podstawie stosunku długości boku i sinusa kąta naprzeciwko niego podwojony promień okręgu opisanego. Ale żeby mieć lewą stronę równania, potrzebujemy mieć zarówno bok, jak i sinusa kąta. Narysujmy sobie nasz trójkąt i nasz okrąg. Wiemy, że jeden bok jest równy osiem, drugi bok jest równy dwanaście, trzeci boku nie znamy i wiemy, że mamy kąt między ósemką i dwunastką równy sto dwadzieścia stopni. W takim razie, żeby skorzystać z twierdzenia sinusów, potrzebujemy znać długość boku C, ponieważ najprościej będzie skorzystać z kąta sto dwadzieścia stopni. Więc żeby obliczyć długość boku C, możemy zauważyć, że możemy skorzystać z twierdzenia kosinusów, czyli c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat minus dwa razy a razy b razy kosinus z gammy, czyli w naszym przypadku c jest nieznane, a będzie równe osiem, b będzie równe dwanaście, a gamma będzie równe sto dwadzieścia. Zacznijmy od twierdzenia kosinusów, czyli wzór dla przypomnienia to będzie c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat minus dwa a b razy kosinus gamma, czyli w naszym przypadku c kwadrat będzie się równało osiem kwadrat plus dwanaście kwadrat minus dwa razy osiem razy dwanaście razy kosinus ze stu dwudziestu stopni. Rozwiążmy to równanie, dostajemy c kwadrat równa się sześćdziesiąt cztery plus sto czterdzieści cztery minus sto dziewięćdziesiąt dwa kosinus ze stu dwudziestu. Ze wzorów redukcyjnych spróbujmy obliczyć kosinusa ze stu dwudziestu, czyli kosinus ze stu dwudziestu to jest to samo co kosinus ze stu osiemdziesięciu minus sześćdziesiąt, czyli ze wzorów redukcyjnych otrzymujemy minus kosinus z sześćdziesięciu. Więc nasze równanie będzie wyglądało w ten sposób. dwieście osiem minus sto dziewięćdziesiąt dwa razy minus kosinus sześćdziesięciu. Idźmy dalej, czyli c kwadrat równa się dwieście osiem. Możemy zaaplikować minusa przy kosinusie do minusa przy stu dziewięćdziesięciu dwóch, dzięki czemu otrzymamy z nich plus sto dziewięćdziesiąt dwa razy kosinus sześćdziesięciu.
Wiemy również z tablic, że kosinus z sześćdziesięciu będzie się równał jedna druga, czyli w takim razie nasze c kwadrat będzie się równało trzysta cztery, czyli nasze c będzie się równało pierwiastkowi z trzystu czterech. Spróbujmy to sobie uprościć, czyli trzysta cztery możemy przedstawić jako iloczyn szesnastu i dziewiętnastu, czyli dostaniemy pierwiastek z szesnastu razy pierwiastek z dziewiętnastu, czyli otrzymujemy cztery pierwiastek z dziewiętnastu. Oczywiście moglibyśmy przedstawić pierwiastek z trzystu czterech po prostu jako pierwiastek na przykład z dwa razy sto pięćdziesiąt dwa i kolejno rozbijać sto pięćdziesiąt dwa na siedemdziesiąt sześć, następnie rozbić siedemdziesiąt sześć na trzydzieści osiem i tak dalej, aż doszlibyśmy do dziewiętnastu, czyli w takim razie dostaniemy dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dziewiętnaście. Iloczyn czterech dwójek to jest szesnaście, więc wychodzi nam tak samo cztery pierwiastek z dziewiętnastu. Wiedząc, że nasze boki to kolejno osiem, dwanaście i cztery pierwiastek z dziewiętnastu, twierdzenia tym razem sinusów, możemy wyliczyć, ile będzie wynosiła długość naszego promienia okręgu opisanego, czyli ze wzoru dwa r jest równy c podzielić przez sinus gamma, gdzie c to jest cztery pierwiastek z dziewiętnastu, a gamma to jest sto dwadzieścia stopni, czyli dwa r jest równe cztery pierwiastek z dziewiętnastu podzielić na sinus ze stu dwudziestu. Otrzymujemy dwa r równy cztery pierwiastek z dziewiętnastu podzielić na sinusa ze stu osiemdziesięciu minus sześćdziesiąt, czyli ze wzorów redukcyjnych otrzymamy dwa r równa się cztery pierwiastek z dziewiętnastu podzielić przez sinus z sześćdziesięciu, a sinus z sześćdziesięciu jest równy pierwiastek z trzech na dwa, więc nasze dwa r będzie się równało cztery pierwiastek z dziewiętnastu podzielić na pierwiastek z trzech przez dwa. Wyszedł nam ułamek piętrowy. Możemy go przedstawić jako cztery pierwiastek z dziewiętnastu razy dwa przez pierwiastek z trzech, czyli otrzymamy osiem pierwiastek z dziewiętnastu podzielić na pierwiastek z trzech. Obie strony możemy podzielić przez dwa i wtedy dostaniemy r równa się cztery pierwiastek z dziewiętnastu podzielić na pierwiastek z trzech. Teraz wystarczy, że pozbędziemy się pierwiastka z mianownika. Możemy to zrobić, mnożąc licznik i mianownik przez jedynkę w postaci pierwiastek z trzech podzielić na pierwiastek z trzech, więc dostaniemy cztery pierwiastek dziewiętnaście razy trzy podzielić na pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli cztery pierwiastek z pięćdziesięciu siedmiu podzielić na trzy. Odpowiedzią w takim razie w naszym zadaniu będzie promień okręgu opisanego jest równy cztery pierwiastek z pięćdziesięciu siedmiu podzielić na trzy.